Siema, witam was w dzisiejszym odcinku, w pierwszym odcinku ze świata na lawie. Jestem już na świecie i wszystko się zaczęło od razu palić. Są jakieś krowy. Krowy by nam się przydały. Świnie, drzewa, drzewa. Najważniejsze są drzewa. Musimy szybko pozyskać jakąś sadzonkę. W sumie byle jaką. I zwierzęta nam by się też przydały, bo wszystko za chwilę będzie płonąć, więc najlepiej byłoby, gdybyśmy zdobyli już jakąś sadzonkę na starcie. Byle jaką, to się już nie liczy jaką. Wiadomo, że dębu, no bo dąb w końcu bije. O, jest sadzonka dębów, spadła do lawy, kurde. Szybko, sadzonka jakaś. O nie, o nie. Dobra. Sadzonka, dobra, jest sadzonka. Bierzemy sobie to. I dobra, i zobaczymy, czy w domach jest może coś ciekawego. Kartograf, to nie, to nic ciekawego. To się nam nie przyda, to się nam nie przyda. O, dobra, jedzenie. Jedzenie, dobra. Mamy przepieczoną baraninę. Idziemy sobie zobaczyć resztę wioski. O nie, o nie, palę się. Dobra. Zginąłem tutaj. Mam na szczęście sadzonkę. I musimy sobie wziąć łóżko. Dobra, skaczemy. Bierzemy łóżko. I tyle, dobra. Musimy lecieć dalej. Najlepiej byłoby, gdybyśmy mieli w kościele domek. Mamy tutaj piecyk. Dobra, ten dom będzie chwilę bezpieczny. Więc musimy sobie tutaj skraftować jakieś podstawowe itemki. Mamy już podstawowe itemy. Kopiemy sobie, to sobie też wykopiemy, taki ładny blok. Piecyk na pewno i tak, tu jest lawa, więc nie ma co ryzykować. Lecimy sobie dalej. No ale tu jest już kościół. Golem, tak. Golem, coś co nam się przyda bardzo. Albo i nawet najbardziej z wszystkiego. Czyli golem. Generalnie pozwoli nam zdobyć itemy, których normalnie byśmy nie zdobyli. Bo ma w sobie... Co on w sumie w sobie ma? On ma w sobie ten. Dobra. Dobra. 2, 3. I jest na trzeciej nas już nie... Dobra. Nie dogoni nas. Musimy go rozwalić. I co ja sobie z żelaza zrobił? Wiadro wody w sumie. Pozwoli ono nam zrobić portal do Netheru. Bo inaczej się tu nie da po prostu. I ile nam dropnął? 4, nieźle. Czyli w sumie starczy nam na wiaderko wody. I respią się tu slajmy niestety. Czyli w sumie bardzo niefajnie, bo Nie dość takich zwykłych przeciwników, w sensie lawy, to mamy jeszcze tutaj slajmy, które dodatkowo nam przeszkadzają. Pozbieramy sobie jakieś nasionka, wiadomo, na farmę. Nieźle, bo chyba wszystkie nam się dropnęły, jakie są w Minecrafcie. Więc to jest spoko. Dirta bym sobie wydobył, no tak. Dirt by nam się w sumie bardzo przydał, bo potem ciężko będzie zdobywać tego dirta. Robimy sobie tak. Wiaderko i łopatę. Łopata i wiaderko. Dwa wiaderka byłyby najlepsze. Ale dobra, to jest mniejsza. Wiaderko nam się zawsze przyda. Byśmy wpadli do lawy czy gdzieś. A łopata to, żeby zdobyć itemy. Znaczy to dirta, czyli w sumie dość OP item tutaj, bo można go wydobyć, ciężko jest go wydobyć, a przyda nam się, żeby przeżyć tutaj i mieć jakąś farmę. Dosłownie czegokolwiek. Tutaj są jeszcze jakieś resztki, ale to teraz nie interesuje. Zwierzęta się będą respiły w zagrodach. Skrzynka, jabłko, ziemniaki, chleb. Dobra, chleb. Mamy jedzenie. Czyli że jesteśmy w sumie blisko posiadania jakichkolwiek itemów. Musimy się tu podbudować, nie gdzieś tym koblem. Nie ma nic. Czyli idziemy dalej. Tutaj musimy sobie zdobyć jedzenie. Fajnie byłoby się w wiosce z kowalem osiedlić, bo kowal ma... No chyba dobre trady są z kowalem. Za żelazo może nawet. Generalnie musimy zrobić sobie jakąś tutaj osadę. Albo w tej wiosce, albo w jakiejś dalszej. No... Chyba w dalszej. Z niej już w sumie niewiele zostało. Nie ma na razie też emeraldów. Druga sadzonka drzewa. 3 już mamy. No, druga sadzonka 3 już mamy. Już 3 sadzonki mamy. O nie, slajmy. Coś, z czym nie chcemy walczyć, ale one są zbyt głupie. O nie, ten nie jest taki głupi. Łowca potworów, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dobra. Baranina jest. I musimy się przedostać do jakiejś wioski dalej. Najlepszym chyba sposobem będzie po prostu dojście do jakiejś wioski poprzez stawianie wody.
I tylko gdzie jest jakaś wioska? Tam się wyłania jakaś wioska, ale to jest dość daleko. Dobra, to do niej sobie w sumie pójdziemy. Przydałoby nam się jeszcze jakieś żarcie, więc sobie pozabijamy je. Niestety, takie ten. Co możemy sobie jeszcze zrobić? O, tutaj jest bedrock. To je pozabijać takim sposobem. Będziemy mieli przepalone jedzenie. Dobra. Dobra, mamy przepalone jedzenie. Lawę sobie odstawimy. I lecimy do kolejnej wioski, żeby może tam zdobędziemy jakieś w miarę dobre itemy. Tu jest nieskończone źródełko, ale nam jedno wiadro starczy, przypuszczam, że w każdej osadzie jest ten. Tam jest... Nie mogę mieć takiego przybliżenia, ale z tego co widzę jest tam kowal, więc... Seed nie jest ustawiony, ale w sumie fajnie byłoby, gdyby był tam kowal. Dobra. I dotarliśmy właśnie już do wioski. Zdążyłem się przespać przez ten czas. Naprawdę długi tunel z obsydianu jest tutaj zrobiony i dotarliśmy już, kiedy ona jest dość mocno spalona, ale sobie punkt odradzania muszę zrobić. O nie. Pochodnie bym sobie zebrał. No właśnie, brać pochodnie. Musimy sobie ją całą zobaczyć. Szczerze mówiąc, to w sumie łóżko nie ma skrzynki. Jest skrzynka, nie ma. Dobra. Musimy sobie tutaj porobić trochę jeszcze takich przejść. Żeby wiecie, weź... O, barwniki. Coś, co nam się przyda w sumie bardzo. Ciężko jest to zdobyć. Oho. Pod tym jest dirt. Dobra. Warto wiedzieć. Ale nie ma skrzynki. Nie wiem, czy skrzynki płoną, czy nie, ale ich nie ma. Trzeba uważać, bo żeby się nie spalić. Dobra. Masz. Uratowałem cię, osadniku. Będziesz mi w sumie potrzebny, <laughs> prawie bym wpadł jeden, dobra. W sumie tutaj nic ciekawego nie ma, bo znowu bym prawie wpadł. Więc idziemy do chaty kowala, która jest niezłym kandydatem na zostanie moim nowym domem. I okej, mocne itemy. Bardzo bym powiedział. Muszę sobie poobtaczać okolice wodą, bo chyba tutaj zamieszkam. Itemy są bardzo dobre.
Generalnie domek też jest w miarę spoko. Sobie muszę tutaj zrobić przejścia pomiędzy domami. Dobra, i to będzie ten domek. On jest spoko. Skąd mi to jeszcze lawa łapie? Stąd, więc jak tu się wszystko wypali, to już będzie naprawdę git do zamieszkania. Odstawimy sobie itemy. Musimy sobie go trochę ogarnąć. Czyli musimy sobie pozbierać płotki. Tutaj sobie wywalić lawę, dać sobie tutaj wodę, bo wiecie, tutaj woda jest cenniejsza od lawy. I potem będę musiał jeszcze polować na golemy, co jest pewne, bo golemy są mega przydatne, szczególnie tutaj w serii. I tutaj muszę sobie dać wodę. Ja bym sobie tutaj zrobił na takie poczwórne źródełko. To jest pomysł, zrobić sobie tutaj poczwórne źródełko wody. No jest to do zrobienia, bym powiedział. Szczególnie jak tutaj damy sobie taką... Bo nie, tutaj to zostawić. Tutaj sobie dać poczwórne źródełko. No, jest to pomysł. Na pewno mi by się przydało źródełko wody. No i raz. I tu ma studnię ta wioska, więc studnia jest też dobra. Bo jest woda nieskończona. Dom mój na razie może nie wygląda jakoś superowo, ale no, jak na te standardy tutaj jest w miarę dobry. Muszę sobie zebrać to, bo to mi tu nie pasuje do wystroju, a przyda mi się do budowy. Muszę sobie Czego to drewno jest niezniszczalne? To chyba jednak tu zostanie. Dobra. Muszę sobie zrobić, ogarnąć jakieś te piecyki stąd wezmę, bo one mi tu w sumie nie pasują. Muszę to trochę podzmieniać. Wszystkie te bloki takie, które mi się mogą przydać, daję sobie je tutaj. I generalnie tą ściankę też wyburzymy. To bardziej otwarta przestrzeń. I tutaj sobie dajmy na to, że postawię jakieś piece. Generalnie dość dziurawa podłoga. Tutaj sobie postawię piece i inne moje itemy, które udało mi się zdobyć. Nie wiem, po co mi tu piece w sumie, bo mało jest rzeczy, które mogę tu przepalać, ale jak już się zdobyłem, to czemu by z nich nie skorzystać? Crafting table.
I w sumie dzwon. W sumie dzwon też jest spoko itemem. I co mam jeszcze więcej? W sumie tyle. Resztę itemów, które mogłyby mi się przydać, a są tu naprawdę dobre itemy, sobie odstawię, bo jest tutaj żelazo, 3 złota, siodło, czyli możemy mieć jakiegoś konia, trochę seta i w sumie tyle. Takie deski, nasionka. Teraz w sumie zrobimy sobie szybko farmę, bo w sumie czemu by farmy nie zrobić? I farmę drzew najpierw, no przecież. Tutaj sobie musimy zrobić farmę drzew, więc potrzebny jest nam jakiś teren. Kończy nam się jedzenie. O nie. Bug. Trzeba to odstawić. Dobra. Tutaj sobie zrobimy farmę drzew, ponieważ mamy tutaj już sporo terenu takiego z obsydianu, żeby nam się te drzewa nie podpalały. Tutaj wszystko ładnie wyczyścić. Tu sobie postawimy 3 pierwsze drzewa. Najlepiej niech one będą jak najdalej od lawy. A też żeby mogły rosnąć, więc nie wiem, w jakich odstępach trzeba je postawić. Tutaj sobie zrobimy jeszcze jedno, ale je tutaj odsuniemy. I stawiamy sobie raz, dwa, trzy. Dodatkowo mamy sporo pochodni z różnych domków, więc przy każdym postawimy sobie pochodnie, żeby mogły rosnąć. I teraz zajmiemy się farmą, czyli też dość potrzebną rzeczą, bo w sumie z reszty dirta sobie zrobimy farmę. Będzie ona przy domku. I w sumie obtoczymy ją jakimś koblem, bo w sumie czemu nie? O, no to taka całkiem spora, bym powiedział. W środku sobie zrobimy lawę. Musimy też sobie teraz zrobić motykę, żeby ją tutaj zaorać. Dużo marchewek mamy, dużo praktycznie wszystkich itemów. Wrzucimy sobie tam za chwilę do tamtej wioski, by ją do końca pozabierać te itemy, które nam się przydadzą. Najlepiej chyba hodować marchewki. Mi się wydaje, że one będą najlepsze. Więc sobie zrobimy marchewki. Można sobie nawet tutaj element wystroju, bym powiedział. Zrobić sobie takie... O nie, ja zepsułem totalnie. Muszę szybko iść po nową wodę. Szczęście mam tu nieskończone źródełko i nie problem. O, dobra. Jakieś tutaj lampki, żeby to dobrze rosło. Teraz trzeba zaorać. No, na większości posadzimy marchewki, bo jednak to one mi są najbardziej potrzebne do przeżycia. Możemy sobie co zasadzić? Ziemniaki. To ziemniaki też zasadzę. Buraków nie będę, ale ziemniaki w sumie. Nie, do rozmnażania zwierząt mi są potrzebne te pszenice. To pszenicę zasadzę.
I dobra, tak wygląda moja sprawa. Musiałbym sobie, moja sytuacja na razie. Musiałbym sobie obudować ten domek do końca, bo na razie jest on taki trochę zbyt otwarty. Wszystkie itemy sobie tu wsadzę, bo... A, ja mogę sobie to z shiftem robić. Jak to się z shiftem robi? A tak, dobra. Już trochę lepsza metoda. I potrzeba mi jest też druga skrzynka, dobra. Druga skrzynka musi być. Drzwi mamy dużo, osadnicy jacyś są. Muszę sobie ogarnąć z nimi jakieś trade'y. Bo w sumie tak, bo mi się przydadzą. Nie, dobra, łopaty nie biorę, to biorę, to biorę. Marchewki i drzwi sobie od razu postawimy. Gdzie będzie wejście do mojego domu? Tutaj będzie. Tutaj będą drzwi i tutaj się będzie wchodziło do domu. No, pochodnie mi się przydadzą. Do oświetlenia całego mojego domu. By przynajmniej na jego terenie się nic nie respiło. I mi się wszystko będzie rosnąć. Dużo slime'ów generalnie. Kobla. Terakota jest ładna. Z terakoty będę mógł większość pobudować. Muszę sobie poszukać jakichś villagerów, z którymi mogę mieć jakiekolwiek trade'y. Przecież nie wziąłem w sumie najważniejszego, czyli wiaderka wody. Więc dobra, poogarniam sobie tutaj wszystko i będziemy się widzieli w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, na razie, pa.